Siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj gramy sobie w Robloxa, w Backrooms i mam nowego skina, ale to pokażę wam na końcu odcinka. A teraz sobie ubierzemy strój, bo tu pisze, że każdy musi mieć założony strój. To, to zakładamy. Hopa. Mamy teraz strój, nie widzicie mojego skina. Zobaczycie go dopiero pod koniec odcinka. Dobra. I idziemy. Tutaj są <laughs> jakieś dwa bacony, siema. Co to jest za twarz? I czy, czy, czemu to jest Shrek? Czemu to jest Shrek? Pomocy! Czemu to jest Shrek? Jaki, jaki on ma dźwięk w ogóle? Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale... Ej, gościu, nie zamykaj mi drzwi! Dobra, ale on rzuca banan. Panie Shreku! Panie Shreku! Kurde, ten Shrek jest... Co się... A. Tego z tego zabił bananem. Rozumiem. Okej. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale mi się pokazało powiadomienie z antywirusa. Że twoja trzydziestodniowa wersja próbna wygasła. A dobra tam. A tu jest pułapka. O, niepotrzebnie ją chyba zamknąłem. Są jakieś drzwi, szybko, szybko. O. Czekajcie, podgłoszę sobie trochę, żeby słyszał tych potworów. Dobra, nie ma nikogo, okej. Okay. Możecie to trochę głośno słyszeć, ale dobra. Co to było? <clears throat> Dobra. Idziemy sobie po Backroomsach. I tu będą dziwne rzeczy się robiły, bo... Sprint! No tak, zapomniałam, że mogę sprintować. Oż ty! Pomocy! A, ślepy zaułek! Pomocy! On nie założył stroju, ten bacon. Napisało, że każdy musi założyć strój. Szybko! O, o nie. Twarz go zabiła. Nie no, ja się boję tych potworów. Może pójdziemy w drugą stronę. O! Szafka jakaś.
Baterie. Okej. Okay. Um, to co teraz? Aha, czyli tu są szafki i można zbierać je. Tutaj mamy plecak. A, bo ja już w to grałem. I mamy dużo materiałów, dobra. Bo się zapisuję. I tutaj możemy craftować. Mogę skraftować granat i pistolet. Ale na razie nie chcę, bo nie wiem, czy te pistolety się zapiszą. Czy nie, może nie. Siema, gościu. Co on zrobił? No ja nie mogę, złapał powietrze w pułapkę. Mm, może to wejść? Czemu to może wejść? Bokiem możemy. Kurde, bokiem? Bokiem też się nie da. Poczekaj. E, hop. O, teraz. Otworzyła się. O nie, teraz nie będę mógł splitować, bo włączyłem shift lock switcha. Dobra, to wyłączyłem? Nie! Przecież ja to wyłączyłem! O. Dobra. Idziemy. Za tym gościem. Siema, domcik. Coś właśnie. Idę sobie tu. Będę szedł za tym domcikiem. O, o wlazł w plamę. A dobra. Idę sam. O, szafka. Circuit board. Nie wiem, co to jest, ale okej. Wygląda jak płyta główna od komputera troszkę. Nie, do, nie wygląda tak dokładnie, <clears throat> ale trochę tak wygląda. P, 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 P. Myślę, że to jest koła. Pokaż przód, z przodu się. I. E, P, P. Nie, dobra. No nie, nie! Ja kiedyś jak tu stałem, myślałem, że to jakaś klatka na Shreka jest. Wiecie, jak zabieram, jak to pułapka jest. Oj. Kicham. Dobra, ale nie wiem. Kurz wszędzie lata. Dobra. Idziemy sobie tutaj gdzieś. Coś słyszałem. Znowu. Okej. Cofnąłem się do spawna.
Ach. Ja nie mogę. Domcik ucieka z małą ilością H P. Ciekawe, czy tu gdzieś potwora nie ma. Ale ja nie widziałem, że tu Shrek jest. O! Metalowy drut. A. Czy ja nie krążę przypadkiem w kółko? Tak, ja krążę w kółko. Dobra. To idziemy sobie. Może lepiej wskakiwać na te szafki, jak się przeszukuję. Wtedy tutaj nikt nie będzie. Nie jest. A. Ale głośne to! Dobrze, że nie mam słuchawek, bo było takie głośne to. Że muszę że mój brat włączył do tego. Idź stąd sobie, głupia twarzo! Nie no, to jest takie głośne, czekaj. Głośne. Idziemy gdzieś. Nie. To jest za głośne. Ta twarz mnie chyba nie widzi. Patrz. Ej, ta twarz mnie nie widzi. Elo. Dobra. Nie no, chyba że zginę, to już straci to. A, ktoś ucieka przed mną, okej. Chyba że jak... Z... Bo mówiłem, że na końcu odcinka pokażę mojego nowego skina, tylko jak zginę, zapomniałem, że będę miał oddaloną kamerę i nie będę miał stroju od razu. Więc zobaczycie mojego skina, a ja cięć nie umiem robić. Bo ten program na Windows taki ten Xbox Game Bar, Game Bar nie ma cięć. Co jest? Ła! Ej, faktycznie. Dobra, szukamy szafy. Ro, be, witaj. Metal.
Shreka, Shreka słychać. Wow! Widziałem tam Shreka. dwadzieścia pięć H P. Pomocy! Mam nadzieję, że już się nie zmienia zaraz nie będzie. Szybko. Szafka! Jest! Ale ma tak mało życia! Patrzcie, dwadzieścia pięć życia! Sobie tutaj też widzicie. Ale to jest napisane, dwadzieścia pięć życia. Więc bardzo malutko. Ej, dobra, jak zginę, to będzie, zobaczycie mojego skina. I będzie tak, będziecie widzieć. Ej, ale ta szafka schowana. I na taki, taki skin będę miał już na każdym odcinku. Chciałem jeszcze, bo powiem tak, że nie mam bluzki. Tak, nie mam bluzki. Tylko, że... E, nie mam bluzki, ale no chciałem mieć bluzkę, ale nie, nie, tak nie założyłem bluzki po prostu. I jestem bez bluzki. No co? Kółko krążę. Shrek zjedz mnie! I to jest mój nowy skin. Takie fajne włoski tutaj. Yy, spodnie takie normalne. Chyba jak u Bacona nawet. I taka fajna buźka. Uśmiechnięta. No i brak bluzki. Dobra. Siema Bacon. Yy, jak ci się podoba mój nowy skin? Baconie. Czyli tam coś jest? Eee, to jest oszustwo, tam nic nie ma. Dobra. Co to jest? A, dobra. To nie. Więc zarobię sobie, co to jest? What the? Jak można tak zrobić takie coś? Teleport? A. Dobra. Idziemy. Zakładamy strój i lecimy. Gościu, co ty taki wysoki i dlaczego tak stoisz? Nie umiesz otworzyć drzwi. Tak, żeby nikt mnie teraz nie złapał. Dobra. Co? Nie. Kurde. Muszę iść włączyć prąd.
Włączamy prąd. Co? Ej, nie działa coś. O, odpaliłem prąd. Woohoo! Mario. Mario. Mario time. A, jak... No, nagrywam ten film, bo nie było dawno filmu z Robloxa, no wiecie. <laughs> Tylko dwa były i... No i chciałem coś z Robloxa zagrać. A jak chcecie Bedwarsy w kolejnym odcinku, to piszcie. Nie, proszę piszcie, co zrobić w następnym odcinku. Czy zagrać w Robloxa, w jakąś grę może, jaką wy znacie, a ja nie znam. Fajną. Albo w Minecrafta, Bedwarsy, albo jeszcze coś innego do Minecrafcie. Może... Um, albo Skyblocka. Też Skywarsy, bo Skyblock to jest taki jednoosobowy. Co to jest? Reakcja Kuby na dziwnego stwora. Ktoś go złapał. Tak, dobrze! Elo. Teraz też złapałem tego czarnego, takiego dziwnego. W tą pułapkę. <clears throat> Haha, zamknąłem cię. A, umie otwierać drzwi, dobra. A co ty tu tak stoisz, debilko? Ja żartuję. Ej, czy tutaj... Dobra. Idziemy sobie. Nie, tu. Dobra. O, szafka. Nie, przeszukałem ją już. Okej. Okay. Yy, nudny ten film będzie na pewno. Będzie pewnie najmniej popularny ze wszystkich moich filmów. Ale no nie wie, nie, nie miałem pomysłów, co jeszcze zagrać. Więc odpaliłem Backroomsy. Yy, no i tak jest. I jest filmik z Bedwarsów. Już trwa piętnaście minut. Więc pewnie niedługo będzie koniec tego filmu. Bo... Oż ty, co się dzieje?
O. Szafka na pliki. Pizza! Co tutaj pizza?
Pizza! Pizza!
Aha.
Pizza!
Fajny dźwięk.
Pizza!
Ja nie mogę.
Pizza! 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 Pizza!
Kompas! Fajny kompas. Zrobię nawet wszystko. Okej. Czekajcie. N to jest północ. E. Wschód. S. Zachód. A W. Znaczy, tak, S zachód, a W. Co, co, co? Nie, nie wiem, co ja mówię. Cukralt. N to jest północ. S to jest wschód. W to jest północ. Znaczy południe. Nie, dobra, nie wiem. <clears throat> Nie wiem, yy, bo jestem nubem. I już. A tu? A, takie coś. Szafeczka! I uwaga. Znowu takie coś, co wygląda jak płyta główna od komputera. Co to jest? O, kosz mogę przeszukać. <clears throat> I notatnik. Mogę coś pisać. A, aha.
Pizza!
Ej, ale komputer stary jakiś. Dziwnie to, że tu komputera nie ma. Tylko monitor. Klawiatura, która wygląda jak klawiatura z tego roku. Chociaż nie, to będzie nie. Ale mysza gamingowa, tylko taka bardzo... Nie, dobra, nie wiem, co ja gadam. <clears throat> Po prostu to jest dziwne. I przeszukałem kosz. Do śmieci. Więc dobra. Dziwne rzeczy są w tych backroomsach. Szukamy dalej. O! <clears throat> Dobra, fajnie. Mamy pistolet. O, ej, tutaj się da wejść. O! Fajnie, wszedłem. <laughs> Super kryjówka przed potworami. I patrz, i teraz będę... <laughs> Bokiem jeszcze. Patrz, będę teraz tak strzelał.
<laughs> I przejdziemy sobie na drugą stronę. Łoż ty. Okej. To fajne to. Okej. Okay. I tu ja w ogóle tak, swój tu. Gościu! Spawn! Dobra, to jest najnudniejszy filmik na moim kanale i którego będę kończył właśnie. Nie wiem, mam takie fajne rzeczy, ale... No i je stracę wszystkie.
Pizza!
No. Pizza wykorzystana. Pistolet! Dobra. Dobra, ale to... Yy, zabijemy Shreka już. Dobra. Będziemy to kończyć. Ja się z wami żegnam. I... O, szafeczka. Plastik. No i papa. Pa. Może jeszcze coś znajdziemy? O! pięć H P. To, to, to dobra, dobra. Do widzenia.